Witam w Liberalnej Niedzieli. Dzisiejszy program w całości poświęcony wczorajszej konferencji programowej partii Federacja dla Rzeczypospolitej, której jestem wiceprezesem. To naprawdę wydarzenie, z którego jestem dumny, bo po 4 miesiącach intensywnej pracy, którą koordynowałem wraz z Arturem Zawiszą, przedstawiliśmy właśnie program pod tytułem Patriotyzm i wolność. Przez te 4 miesiące korzystaliśmy z kilkunastu, może 20 paru konsultantów, którzy pomagali nam tworzyć ten program, ale także z uwag kilkudziesięciu osób, które zgłosiły kilkaset poprawek. No wczoraj wreszcie udało się ogłosić ten program, on został przyjęty tydzień temu w ramach e-votingu, w ramach Federacji. 93% członków Federacji program poparło. Uważam, że to świetny wynik, bo jest to duże docenienie naszej pracy. Ale to nie jest program jakich wiele. Każda partia swoje postulaty programowe zgłasza. U nas jednak mam to głębokie przekonanie, że zebraliśmy taki program, stworzyliśmy taki program, który te dwa fundamenty wolności i patriotyzmu ze sobą łączy. Mamy do czynienia z naprawdę najbardziej wolnościowym programem, jaki ma polska partia polityczna, jakakolwiek polska partia polityczna, a jednocześnie programem podkreślającym znaczenie kultury, narodu, tożsamości, sytuującym nas po prawej stronie sceny politycznej, ale prawej w tym sensie, prawej z pełnym poszanowaniem praw jednostki, ale i praw rodziny. Gdy zaczynaliśmy te prace programowe, pewnie wydawało się tak, że ja, jako ten radykalny liberał, wolnościowiec i Artur Zawisza, który przecież ma swoje korzenie w organizacjach narodowych, będziemy tutaj jak ogień i woda. A ogień i woda w tych pracach świetnie się sprawdziły. Świetnie się sprawdziły, to była naprawdę zgodna współpraca. Uzgodniliśmy taki zestaw postulatów programowych, pod którymi i my dwaj mogliśmy się w pełni podpisać i mógł się podpisać pod tym szef federacji, poseł Marek Jakubiak, i mnóstwo członków federacji, mnóstwo zaangażowanych działaczy. Tak? Federacja zrzesza już naprawdę pokaźną ilość członków, a ten program wywołał entuzjazm. No więc Patriotyzm i wolność, co tak naprawdę to zawiera? Wokół tych dwóch haseł podzieliliśmy nasze postulaty programowe. W części dotyczącej patriotyzmu pokazujemy wszystko to, co dotyczy państwa, tożsamości, kultury, dobra wspólnego. W części dotyczącej wolności pokazaliśmy to, gdzie powinna leżeć inicjatywa jednostki, konkurencja, ochrona człowieka, ochrona praw człowieka, ale także ochrona praw rodziny, bo to jest ważne, bo podkreślamy też znaczenie tych naturalnych wspólnot społecznych. W tym dziale patriotyzm przedstawiamy wiele istotnych reform ustrojowych. My tam zakładamy znaczącą reformę konstytucji, stworzenie prawdziwego systemu prezydenckiego. Prezydent ma rządzić, bo ma mandat społeczny bezpośredni, ma być szefem rządu, Sejm ma być bliżej obywateli, posłowie mają być wybierani w jednomandatowych okręgach wyborczych, ale z głosem alternatywnym, żeby niwelować ten efekt dwupartyjności. My go przecież nie chcemy. Senat będzie miał zupełnie inny charakter. Naród, jako że jest suwerenem, musi mieć możliwość przedstawiania swoich projektów w drodze referendum wiążącego, bezprogowego, może wetować pomysły posłów. Państwo ma być ograniczone do tego, czym się powinno zajmować i nie wtrącać się w to, w co wtrącać się nie powinno. Duża reforma sądownictwa. Trybunału Konstytucyjnego nie będzie, będzie Sąd Najwyższy rozstrzygał konstytucyjność, ale ma być on apolityczny. Bardzo duży nacisk na reformy Unii Europejskiej. Unia Europejska ma się zajmować czterema swobodami wspólnego rynku, ma wzmacniać wolny rynek, ale to ma być porozumienie państw, a nie superpaństwo. Nie może być zgody na przykład na harmonizację polityk fiskalnych. Polityka zagraniczna służąca polskiej racji stanu, a także duża reforma administracji. Skoro zadań państwa ma być znacznie mniej niż teraz, to i administracja musi być radykalnie zmniejszona, a urzędników po prostu musi być mniej, a urzędnicy mają być sługami obywateli, a nie obywatele sługami urzędników. Bon edukacyjny to niezwykle ważny postulat. Słyszeliście o tych ideologicznych postulatach wprowadzania różnych treści do szkół, ale słyszeliście też o postulatach nauczycieli, którzy domagają się pieniędzy. Danie im pieniędzy tak, jak oni chcą, niczego nie rozwiąże. Ale danie rodzicom wyboru, gdzie posyłać swoje dziecko i wprowadzenie bonu edukacyjnego, który umożliwi im realizację tego prawa, tej wolności, zmieni naprawdę, naprawdę wiele.
Sądownictwo, o nim mówiłem, ma być pod kontrolą obywatelską, a nie pod kontrolą polityczną. Tę część prezentował wczoraj na konwencji Artur Zawisza. Ja prezentowałem część dotyczącą wolności. To są przede wszystkim wolności gospodarcze, ale nie tylko. To jest wolność, wolność człowieka, wolność rodziny, wolność ludzi, wolność rodziców do wychowywania dzieci zgodnie z własnym światopoglądem. Ale to jest wolność we wszystkich sprawach, która nie dotyczy praw innych osób, tak? Która nie narusza praw innych osób. W sprawach gospodarki zaproponowaliśmy ogromne, przełomowe reformy fiskalne. PIT, podatek dochodowy od osób fizycznych, to grzywna za pracę. To grzywna za dochód. No przecież to jest absurd. To jest karanie ludzi za to, że pracują. Tego nie wolno robić. W dwóch etapach zlikwidujemy podatek dochodowy od osób fizycznych. Najpierw wprowadzimy bardzo wysoką kwotę wolną od podatków, 30 tysięcy złotych na początek, do tego dodatkowa kwota na dzieci. Później zlikwidujemy, gdy ta kwota dojdzie już do poziomu 45 tysięcy, zlikwidujemy podatek PIT całkowicie. Zlikwidujemy także ponad setkę różnych drobnych, idiotycznych podatków, które rodzą ogromne obciążenia biurokratyczne dla obywateli, a tak naprawdę nie mają znaczenia budżetowego. Głównym źródłem dochodów państwa pozostanie VAT, będzie ujednolicony, natomiast żeby trwale obniżać podatki, musimy to jasno powiedzieć. Trzeba obniżyć wydatki publiczne. Dzisiaj państwo wydaje 43% dochodów obywateli. To stanowczo za dużo. Chcemy, by to było w przedziale 25-30%, nie więcej, a te 30% limitu wydatków państwa powinno być zapisane w Konstytucji. Wielki przegląd ustawodawstwa gospodarczego. Mamy tysiące przepisów regulujących wszystko. Te regulacje trzeba znieść. Regulować trzeba tylko to, co naprawdę konieczne. Do przewozu osób nie potrzeba żadnych licencji. Do wielu innych dziedzin aktywności gospodarczej także nie potrzeba żadnych licencji. Wiele zła, jakie wyrządza państwo, to właśnie taka chęć regulowania wszystkiego. My chcemy, żeby regulowało znacznie mniej. Swoboda zawierania umów. Drukarz nie musi zawierać umowy z organizacją, która reprezentuje poglądy, z którymi on się nie zgadza.
Federacja zlikwiduje artykuł 138, a także artykuł 135 Kodeksu Wykroczeń, te relikty PRL-u nieprzystające do gospodarki rynkowej, które dzisiaj politycy w togach, będący takimi skrajnie lewicowymi sędziami, wykorzystywali do nękania przedsiębiorców. I to naprawdę nieważne, czy drukarz lubi gejów, czy nie lubi gejów, bo to nie ma znaczenia. On po prostu nie ma obowiązku zawierać umowy bez względu na to, czy jego klientem jest organizacja LGBT, czy organizacja nacjonalistyczna, czy konserwatywna, czy socjalistyczna, czy liberalna. Swoboda zawierania umów jest podstawą gospodarki wolnorynkowej. Drugą podstawą ładu społecznego jest prawo własności. Musimy wzmocnić prawo własności prywatnej. Nie może być tak, że wynajmujący, że ktoś, kto ma mieszkanie i je wynajmuje, przestaje mu płacić czynsz i właściciel nie może nic zrobić ze swoim mieszkaniem. Musi ponosić koszty i mieć dzikiego lokatora u siebie. To się musi zmienić. 500 plus tylko dla najbiedniejszych. Dzisiaj ten program kosztuje 24 miliardy złotych. Jak PiS go rozszerzy, to podatnikom będzie się kradło 40 miliardów złotych rocznie na finansowanie tego programu. To są ogromne pieniądze. My chcemy, żeby 500 plus dostawali tylko najbiedniejsi. To będzie kosztowało nie 24 miliardy rocznie, nie 40 miliardów rocznie, tylko nieco ponad 4 miliardy złotych rocznie. To już będzie kwota naprawdę niewielka dla polskiego podatnika. Wszystkie nowe podatki muszą być zatwierdzane w drodze referendum. Nie można okradać obywateli, nie pytając ich o zdanie. Wreszcie, pamiętacie, jak okradli nas z naszych oszczędności z OFE? Te pieniądze trzeba oddać. Ważnym postulatem Federacji jest reprywatyzacja środków z OFE. My chcemy wprowadzić emeryturę obywatelską równą dla każdego, bardzo niską, po to, żeby ludzie wiedzieli, że to jest tylko to minimum. Wszyscy będą dobrowolnie oszczędzali na siebie. Nie wracamy tutaj do systemu OFE, ale te pieniądze, które z OFE rząd PO-PSL nam ukradł, trzeba obywatelom oddać i to będzie ich po prostu prywatny kapitał na przyszłą emeryturę, który trzeba im oddać. W systemie zdrowotnym wprowadzimy konkurujące ze sobą kasy zdrowia. Tam jest potrzebny element rynkowy. I właśnie te kasy zdrowia to zapewnią. Zniesiemy także regulacje dotyczące aptek, które PiS wprowadził. Nie będzie ustawy apteka dla aptekarza.
Ratownictwo medyczne, które zostało przez PiS znacjonalizowane, ponownie będzie mogło być świadczone przez podmioty prywatne. To wycinek z tych postulatów programowych. Wejdźcie na stronę www.federacjadlarp.org/program, www.federacjadlarp.org/program. Tam znajdziecie tenże właśnie dokument, 43 strony programu Patriotyzm i Wolność. Przeczytajcie. Naprawdę pracowałem nad tym ostatnie kilka miesięcy. Jestem bardzo zadowolony z efektu finalnego. Wreszcie mamy partię polityczną, która jest naprawdę wolnościowa, ale która te swoje wolnościowe postulaty dogłębnie przemyślała. Jeśli kochacie wolność, ale też kochacie Polskę, to Federacja jest partią dla Was. Dziękuję za uwagę, do zobaczenia w przyszłym tygodniu. I jeszcze raz muszę podziękować wszystkim, którzy partycypowali w tworzeniu tego programu, zgłaszali swoje uwagi, postulaty programowe, także krytykowali pewne elementy, to też ta krytyka wielokrotnie była uwzględniana. Dziękuję wszystkim, którzy wczoraj byli na konwencji, także stu kilkudziesięciu członkom Federacji, którzy przybyli wczoraj do Sejmu z całej Polski, by wysłuchać tejże konferencji. Dziękuję tym, którzy oglądali też konferencję na żywo. Dziękuję Arturowi Zawiszy za naprawdę owocną współpracę i dziękuję Markowi Jakubiakowi za stworzenie Federacji i za powierzenie mi tej misji tworzenia tak naprawdę najważniejszego dokumentu politycznego partii, czyli właśnie programu. Jeszcze raz dziękuję też Państwu za uwagę. Do zobaczenia w przyszłym tygodniu.